Widzisz, kurwa, a mówiłem nie pij.
No nie pij ty.
A ty gówno.
Spał i narzekał.
Właśnie gówno piłem. Teraz mi twoja kolega.
Nie, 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 to za oczy ten
Gdybym miał gitarę, to bym na niej grał.
Ale się zbulwersował, ty.
No, ludzie kurwa chodzicie, ty co grali. Co grali, to grali.
Ja, nie można być tak nieczułym na sztukę.
No ja jestem właśnie.
Najgorsze jest to, że kurwa takie typy jak ty mogą mieć później tego typu kurwa podejście do naszego zespołu.
No i mają.
No.
Takie skurwysyny, nie?
No tak.
Ale widzisz, szczery człowiek, przyszedł, powiedział, no kurwa, no słuchajcie, no, no grało te dwadzieścia kapel, no i co? No, no i jedna musiała wyjść, no, zapłacili, to musieli wejść. No.
Andrzej, idziesz tam seteges.
Co?
Bo my zaraz wchodzimy No.
Po nich? To już sprawdziłeś sobie wszystko? Idę, byłem na głównie.
Jak to miało być? Rock?
Siedem, dwa.
No.
No to najpewniej to
Life are changing,
Zanim w tej chwili szykuje się kolejny zespół, zespół Miracle, to jest zespół, który prowadzi w konkursie es em esowym. Te dwa, te dwie kapele, Power of Trinity i Miracle, to są e, prawdopodobnie zespoły, któryś z nich otrzyma nagrodę publiczności. Chodzi po całej rodzinie, niech wysyłają es em esy. Słuchajcie, w tej chwili czołówka prezentuje się tak. E, na miejscu e, pierwszym grupa Miracle. Słuchajcie, coś ciekawego. tysiąc dwieście siedemnaście es em esów.
Kurwa, miało być tysiąc czterysta.
To jest hasło rock jedenaście. Jeżeli są fani grupy Miracle, mo-, można wysłać hasło rock jedenaście.
Jeszcze nie doszło.
Tego, tego trwa hasło rock dwadzieścia i oni depczą po piętach. Depczą po piętach grupie Power of Trinity, to mają osiemset siedemdziesiąt trzy es em esy.
Kurwa, co? No to nieźle.
Tak więc kochani, dzisiaj można, to jest ostatni dzień, kiedy można wysyłać.
Trzeba będzie gwizdać, naprawdę. Jak tylko zejdziemy, to...
Można wysyłać es em esy jeszcze.
No. Ja bym...
Niech pomogą dzieciom, niech pomogą muzykom, niech wysyłają es em esy. Wczoraj była impreza, przyszli wódkę, przyszli blondyny i tak dalej. Po cholerę, tu przynajmniej spełnią jakiś pożytek.
Zapach cytryny.
Ale jestem dość zły.
Jak tam to wyszło w ogóle granie na... Podobno było nieźle.
Kurwa, jakbyśmy teraz przejebali, to już... Naprawdę to jest masakra. Kurwa, to jest naprawdę masakra.
Ja mam tylko pytanie, jak kurwa zagraliśmy.
Reszta to już jest chuj.
Nie no, myślę, że coś tam na pewno dostaniemy, że chyba aż tak nas nie wyruchali na, do, na końca.
Dostaniemy...
Wyruchali nas już na całego, ja?
Romuald uściśnie nam rękę i powie, no...
Wiecie, fajne, dobrze by się chlało z wami.
Widziałeś, no...
Po pol...
Mieliście szansę.
Po polsku nie było.
No, nie było po polsku.
Dzień dobry, panie Romualdzie, Skuter, zespół Miracle z tej strony. Panie Romualdzie, mam takie pytanko, bo tam nie bardzo możemy się dowiedzieć. Czy my w ogóle coś udało nam się tak zdobyć, czy po prostu możemy już jechać do domu? Mhm, czyli po prostu wszystko już zostało rozdane. Rozumiem.
Ale było pięknie.
Było.
Była długa chwila nadziei. Nie daliśmy łatwo się.
Bo plan był dobry. Tylko się kurwa nam, wiesz, nie powiódł.
Wykonanie, wykonanie też było dobre.
No.
Boże. Jaki gliniasty humor, ej. U wszystkich.
To była kurwa dobra ekipa. A jak jesteś już kurwa na wierzchu, to ci nikt kurwa nie powie, jakimi metodami tam się kurwa znalazłeś.